Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Laborszkło, słucham.
A, halo, dzień dobry panu, Eugeniusz Martenka, witam serdecznie, Uniwersytet Warszawski.
Dzień dobry, witam, Sławek Kawa.
Pan Kawa to jest.
E, mała kawa?
Nie, nie, pan Kawa.
A, przepraszam, przepraszam, prze, przepraszam pana najmocniej. Przepraszam pan, przepraszam.
Ale łatwo zapamiętać.
Będziemy robili rekonstrukcję membrum virile, rozumie pan? I potrzebujemy szkła laboratoryjne w kształcie penisów, tylko różne rozmiary.
Tak?
Czy jest taka możliwość?
Wie pan co, my tego raczej na dużo tego.
Panie, Panie Kawa, to, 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 to znaczy sprawa jest taka, ja może od razu przejdę dokładnie do zamówienia, bo my to mamy wszystko wynotowane. Potrzebujemy dziewięć sztuk, rozmiar tak zwany europejski, czyli to będzie szesnastocentymetrowa objętość mniej więcej średnicy, pięć centymetrów lek, lekko zakrzywiona ku górze. siedem w rozmiarze azjatyckim to będzie osiem centymetrów, średnica cztery centymetry, raczej kształt jest prosty i tutaj jest jeszcze, proszę pana, afroazjatycki, który no, ma imponującą długość dwudziestu pięciu centymetrów, średnicę siedem centymetrów i ona jest bardzo mocno zadarta ku górze, począwszy od, od nasady, skończywszy na samej stulejce. Czy pan mógłby dla nas wykonać mm, takie próbówki w ilości dokładnie dwadzieścia cztery sztuki? Potrzebujemy zamówienie zaraz na początek grudnia.
Chodzi o to, żeby korpus penis mógł tkwić w szkle laboratoryjnym do czasu osiągnięcia dojrzałości, wie pan. Panie...
No, zaraz, no, ale to ma być dla kogoś?
Chodzi o wykonanie takiej próbówki, że jak pan sobie założy na penis, to ona dokładnie pasuje jak prezerwatywa, bo to są laboratoryjne w tej chwili do hodowania.
Czy ma pan taką probówkę? Dobrze, panie Kawa, kawa na ławę.
No,
Pan ma dużego czy małego penisa?
<laughs> ja mam chyba średniego.
To, to, to nie mamy o czym gadać, proszę pana, bo my dopiero hodujemy.
Dobrze, dzwonimy na Politechnikę, dzięki.
Do widzenia.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w Esce Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.